Stworzenia, na jakie natykamy się podczas podróży po strefie, to duże, przerażające mutanty, ale też mniejsze, z pozoru niezbyt groźne istoty. Jednym z nich jest daleki kuzyn szczurów, o których mówiliśmy w jednym z poprzednich odcinków tej serii, chociaż w odróżnieniu od nich tuszkany żyją przede wszystkim na powierzchni. Są to niewielkie, osiągające najwyżej czterdzieści centymetrów stwory, jakie wizualnie nie przypominają właściwie żadnego konkretnego zwierzęcia. Najprawdopodobniej są po prostu mieszanką różnych gatunków gryzoni stworzoną sztucznie w laboratoriach świadomości Z. Tę teorię potwierdzałby fakt, że w cieniu Czarnobyla podczas penetracji laboratorium X osiemnaście znajdujemy niewielkie klatki, a w jednej z nich martwego tuszkana. Ostatecznie w trylogii nie dowiedzieliśmy się, czy mutanty są organizmem wytworzonym przez naukowców, czy jednym z gatunków znalezionych na terenie zony jeszcze przed drugą katastrofą, ale pewne jest, że przynajmniej część tych stworzeń trafiła do placówek badawczych. W jednym z dokumentów znalezionych w cieniu Czarnobyla na terenie X osiemnaście wspomniany jest atak tych mutantów na personel placówki. Po drugiej katastrofie i ucieczce z laboratoriów tuszkany, podobnie jak wszystkie inne stworzenia na terenie strefy wykluczenia, przeszły kolejne gwałtowne mutacje. Naukowcy badające martwe okazy wykazali, że genetycznie nie są powiązane z żadnymi gatunkami zwierząt, tak przed, jak i po drugiej katastrofie. Są szybkie i zręczne, posiadają ostre pazury, ale nie grzeszą ani siłą, ani intelektem. Pojedyncze osobniki nie stanowią żadnego zagrożenia nawet dla najmniej doświadczonego stalkera. Tuszkany są raczej świadome swojej słabości, to też łączą się w stada liczące zwykle pięć do dziesięciu osobników, czasami więcej. Rekordowe według relacji weteranów zony liczyły ich nawet pięćdziesiąt. Choć preferują życie na powierzchni, czasami budują gniazda pod ziemią. Są wszystkożerne, więc ich występowanie determinuje głównie ilość dostępnego pożywienia. Jeśli polują, starają się jak najszybciej otoczyć ofiarę, atakując ze wszystkich stron jednocześnie.
Dotkliwe, krwawiące rany zostawiane przez ich pazury są w stanie szybko zabić lub poważnie spowolnić nawet najsilniejszego przeciwnika. Co ciekawe, w odróżnieniu od niektórych gatunków mutantów, zabicie przywódcy stada nie sprawia, że reszta ucieka. Dopiero wybicie większości stada łamie morale pozostałych, a przy ich ruchliwości nie jest to wcale łatwe. Paradoksalnie, z uwagi na częste spotkania ze stadami, więcej stalkerów pada ofiarą teoretycznie niegroźnych tuszkanów, niż kończy w paszczy śmiertelnie niebezpiecznej pijawki. Większość mutantów jest w stosunku do tuszkanów neutralna, a one same atakują głównie podczas polowania. Wyjątkiem są chimery i snorki, na które stada rzucają się niemal natychmiast. Naukowcy nie znaleźli żadnych logicznych przyczyn takiego stanu rzeczy. Sporadycznie polują wraz ze ślepymi psami i niby psami, ale jest to tylko pozorny sojusz. W każdej chwili mogą rzucić się na sprzymierzeńców w walce o pożywienie. Choć pozornie niezbyt groźne i korzystające w dużej mierze z recyklingowanych assetów, jak dźwięk wydawany przez nie podczas ataku będący w istocie przyspieszonym warczeniem niby psa, tuszkany pozostają najmniejszym, ale ciągle niebezpiecznym ogniwem stalkerskiego bestiariusza.